Jesteśmy na Złotej Górze, wjazd od ulicy Srebrnej. Znajdują się tu miniatury sanktuariów Europy. Tej góry, Złotej Góry widać panoramę Częstochowy, Kościół Świętego Antoniego na Groszu, Galeria Rujajska, tyle katedra Świętej Rodziny, a tu schowana za kominem Jasna Góra. Przejdę na prawo, żeby było lepiej widać ją. O, teraz chyba widać. Tak. I tu w dole, wśród kamieniołomów, dawniej to była strzelnica, owiły sobie gniazdko sanktuaria Europy. Park do zwiedzania. Jest to strona w w w kropka złota góra kropka com. Można się tam zapoznać z atrakcjami, chociaż w planach jest dużo, dużo więcej. Na razie widać kominy huty, która już nie istnieje, została sprzedana, podzielona, sparcelowana. I droga, którą przyjechałem, prowadząca od ulicy Srebrnej.
To jest stadion żużlowy, te grzybki, Włókniarza Częstochowa. Ale całą atrakcją tego miejsca jest właśnie ta panorama i te sanktuaria. Ma tu powstać stok do zjazdy, do sportów zimowych, ogólnodostępny. Zapraszamy do Częstochowy, dzielnica Zawodzie, ulica Srebrna, dojazd od ulicy Legionów lub od ulicy Mirowskiej.